Stasiu, jestem wykończona. Co ty czekasz na kogoś?
Nie, a ty?
Już!
Kto to?
Co? Nikt.
No?
Y, to znaczy nie wiem. Chyba jacyś naciągacze. Lepiej zgaśmy światło i cicho.
Beatko, wiewióreczko, kochanie, jesteś tam?
Twój tata.
Wiewióreczko, bo ja cię słyszę.
No co ty no?
No co się dzieje?
Kurczę.
No nie...
No nie rozpoznałam go przez wizjer, wygląda jakoś podejrzanie.
Nie...
Beata?
Y...
No co się dzieje?
Mamo?
Otwórz.
Y, nie, nie. Y, tak się cieszę, że słyszę twój głos. Y, jak podróż?
Bo chyba nie będziemy o tym rozmawiać przez drzwi.
Y,
Otwórz! Chcę cię w końcu zobaczyć.
y, niestety nie mogę was wpuścić, bo, bo złapałam okropnego wirusa.
Jakiego wirusa?
No,
Ja mam dobrą odporność, nie boję się. Otwórz!
ale lepiej dmuchać na zimne. Ja naprawdę y, dostałam strasznych dreszczy i kręci mi się w głowie i mam wysypkę na całym ciele. Nie chcę, żebyście coś takiego złapali ode mnie.
To może ja zadzwonię, wiewióreczko, do lekarza albo na pogotowie, co?
Y, Nie, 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 tatusiu, ja się już kontaktowałam ze znajomym wirusologiem, który powiedział, że jutro będzie lepiej.
Jutro? A po czym on to stwierdził?
Nie wiem, powiedział, że to agresywny, krótkotrwały wirus i podobno ludziom po pięćdziesiątce bardzo szkodzi, yy, więc nie chcę was narażać.
Tym polskim lekarzom kompletnie odbiło. Jak ci do rana nie przejdzie, to koniecznie do mnie zadzwoń.
Tak, mamusiu, jesteś najlepsza na świecie, pa!
No pa, pa, wiewióreczko, pa, odpoczywaj sobie spokojnie i zdrowiej. Pa, wiewióreczko.
Pa!
Powiesz mi, o co tu właściwie chodzi? Aha, dobrze. To ja wezmę trochę swoich rzeczy i jadę do siebie. A jak uznasz, że możesz mi w końcu powiedzieć prawdę, to daj znać.
Ale Stasiu! Stasiu, nie, no proszę, nie obrażaj się na mnie, nie chodzi o ciebie.
To o co chodzi?
Chodzi...
Dlaczego ty nie jesteś ze mną szczera?
Chodzi o mnie, no!
Jak o ciebie?
Słuchaj mnie. Moja mama jest inteligentną osobą i pracuje z inteligentnymi ludźmi. Jest elegancka, ma klasę, nigdy nie gada głupot, zawsze wie, jak się zachować.
Ja nic z tego nie rozumiem.
Siadaj. Usiądź. Po prostu tak, wybrałam zły kostium. Kok dziwnie mi odstawał. Zapomniałam zrobić manicure, przecież nie mogłam się mamie pokazać z neonowymi paznokciami. Nie no, ty nic nie rozumiesz. Dobra, Stasiu. Bałam się, że jak mama zobaczy mnie taką, to się mną rozczaruje.
No ty to chyba nie mówisz poważnie, co?
Przecież każdy chciałby mieć taką córkę jak ty, Beatko.
Dziękuję ci, jesteś kochany, ale chyba nie wiesz, jak to jest między matkami a córkami. Ja czytałam, że... Czytałam, że jest to jedna z najbardziej stresujących relacji w życiu kobiety. I popatrz, nawet dostałam taką wysypkę z nerwów.
Nie, ch- chyba się już goi. Posłuchaj, kochanie. Ja jestem pewien, że twoja mama naprawdę bardzo cię kocha i na pewno jej nie rozczarujesz. Spotkasz się z nią i cały ten stres minie. Wszystko będzie dobrze.
Nie wiem.
Hmm. Hmm.